Witajcie, z tej strony Naruciak. Dzisiaj chciałem zaprosić was na mojego czwartego daily vloga i dzisiaj podpowiadam na wasze pytania, ale zanim to zrobię, zachęcę was do tego, żebyście weszli na Facebooka, ponieważ was tam aż tak mało, no kurczę, 8000 to dobijamy, a ja tam mam ledwo co 900 lajków, no ludziska, no musimy dobić jakieś przynajmniej 1000. 1000 będzie prawidłowo i wtedy można się bawić w Facebooki. A nie, kurczę, tak. Bijcie na Facebooka, który macie w opisie, zalajkujcie, jeżeli macie Facebooka, jeżeli nie macie, to załóżcie i lajkujcie Naruciaka. Już a propos pytań, do których przechodzimy, wiele pytań było, jak zagrać z Naruciak, jak z tobą pogadać i tak dalej. Pomyślałem sobie z Karolem, że fajnym pomysłem byłoby założenie TS-a, na którego teraz was serdecznie zapraszam. Tutaj macie IP, miszcze, myślnik, taki fajny myślnik, yt.pl. Wbijacie na TS-a, TeamSpeak 3, wpisujecie IP, wbijacie i tam macie już wszystko ładnie, macie podzielone na Karolka, WZ, Naruciaka, no możecie pogadać z każdym, którego widzieliście w moich filmach, z Kreksem, z Bambim, no ze wszystkimi, więc wbijać, wbijać, wbijać!
Naruciak, ile lat temu zacząłeś nagrywać film na YouTube?
Już o tym chyba wspominałem na przestrzeni wakacji do gimnazjum, czyli jak byłem w szóstej klasie podstawówki i szedłem do pierwszej klasy gimnazjum, to wtedy właśnie w te wakacje zacząłem nagrywać, wtedy też zacząłem grać w LoLa, więc to jest około 3 lata temu.
Kiedy kolejny odcinek z Karolkiem, kurna?
No Karol nie ma siły. No mam dowód, nie ma siły, no naprawdę nie ma siły.
Nie mam siły. Nie mam siły! Nie mam siły.
Dobra, wyjebany mam to.
Czy pieniądze szczęścia nie dają?
Pieniądze może nie, ale to już tak.
Czy jesteś za PiS, a może za Palikotem?
Ani za tym, ani za tym.
Co uważasz na temat hejterów?
Nie istnieje takie coś jak hejter. Bardzo smutne jest to, że wszyscy nazywają hejterów osoby, które się po prostu wyrażają na dany temat. Ewentualnie można nazwać hejtera taką osobą, która po prostu mówi, że coś jest chujowe albo coś jest do dupy, nie podając żadnych argumentów. I wtedy ewentualnie mogę powiedzieć, że to jest hejter, ale generalnie ja szanuję każdą krytykę i jeżeli ktoś się do mnie odwołuje, na przykład choćby czterech zdaniach na temat mojego kanału, to ja jestem mu strasznie za to wdzięczny, że nie każdy mówi, że o tak, Naruciak jest super, świetny i tak dalej, tylko że też ktoś potrafi mnie skomentować. Tylko że jeżeli ktoś mówi, że nie wiem, że mam brzydki ryj, albo że chujowo nagrywam, albo montuję beznadziejnie, no to to nie ma najmniejszego sensu i niech takie osoby sobie dadzą spokój, bo i tak im nie odpowiem. A na krytykę każdą od razu odpisuję, więc to nie znaczy, że macie mi krytykę tutaj pisać.
Mam ochotę powiedzieć coś głupiego.
No to idź do szkoły!
Coś mnie bardzo nurtuje. Dlaczego Discord? Inni pewnie też są tego ciekawi.
Już odpowiadam na wasze pytanie, nie jestem brony, drony czy strony i w tym wypadku nie powiem, że jesteście kimś tam, że oglądacie My Little Pony. Ja was szanuję za to jak najbardziej, ale ja tego nie oglądam.
Jeśli masz dwa imię, to jak ono brzmi?
Robert. No i to chyba na tyle. Odpowiedziałem sobie tak na 8 wybranych przeze mnie pytań, czy tam 9, czekaj, raz, dwa, trzy, cztery, pięć.
8, 8, 8. Dziękuję bardzo za to, że byliście w tym odcinku ze mną. Zapraszam was jeszcze raz na TS-a i na Facebooka. No i zapomnijcie też o łapce w górze, bo o tym nie wspominałem już od dawna. Troszeczkę spadamy ze średnią, kurde, no ledwo co dobijamy 300, a my możemy chyba dobić nawet i z 500, co nie? Ale od tego was nie wymagam, ja was nie zmuszam do niczego, ale jeżeli wam się spodobało, to zostawcie łapkę w górę. Do zobaczenia i hejos! Boom!